Czasem może dopaść cię klęska urodzaju, czyli sytuacja, w której masz bardzo dużo pomysłów, bardzo dużo rozwiązań, a nie masz pojęcia, które z nich będzie najlepsze. W tej sytuacji warto posłużyć się techniką macierzy kryteriów, która w krótkim czasie pozwoli Ci wybrać kilka najważniejszych, najlepszych pomysłów. Od czego zaczynamy? Od tego, żeby zgodnie z nazwą wybrać kryteria, które będą najważniejsze w ocenie pomysłów. Może to być na przykład czas. Jak szybko jesteś w stanie dane rozwiązanie wcielić w życie? Oceniamy każdy z pomysłów w skali od jeden do dziesięciu. Jeśli pomysł będzie wymagać dużo czasu, trzeba się będzie naczekać, zanim się będziesz mógł cieszyć jego efektami, to takiemu pomysłowi damy jeden punkt. Jeśli dany pomysł można wcielić błyskawicznie, od razu dajemy dziesięć punktów. Inne ważne kryterium to pieniądze. Zawsze trzeba się z nimi liczyć. Więc pomysły, które są bardzo drogie, dostaną jeden punkt, a takie, które są za darmo, można z nich skorzystać nie ponosząc żadnych kosztów, dajemy dziesięć punktów i korzystamy oczywiście z wszystkich pozostałych punktów skali. Trzecie kryterium, które często ma sens w ocenie rozwiązań, to jest ich skuteczność. Skuteczny pomysł to jest taki, który daje duże rezultaty, który sprawia, że w znaczący sposób przybliżamy się do osiągnięcia celu, na przykład zwiększenia sprzedaży. Więc jeśli już się uda ten pomysł wcielić w życie i efekty będą bardzo duże, przyznajemy dziesięć punktów takiemu pomysłowi. I jeśli efekty będą takie sobie, możemy na przykład pięć punktów przyznać w tej kategorii. Tworzymy sobie listę pomysłów, zapisujemy jeden pod drugim. Tutaj mamy trzy ważne kryteria. Oceniamy każdy pomysł tymi kryteriami i sumujemy liczbę punktów. I często będzie tak, że spośród wszystkich pomysłów zostaną Ci trzy, które mają tych punktów najwięcej. Co prawda nie wybraliśmy jeszcze jednego, ale szybkie przejście z dwudziestu różnych rozwiązań do trzech też już będzie bardzo dobrym efektem. Dlatego, jeśli masz dużo potencjalnych rozwiązań i chcesz szybko w kilku faworytów wyłonić, wtedy macierz kryterium z pewnością Ci się przyda.